Łódź jest jednym z najbardziej zielonych miast Polski. W tym roku na ulicach przybędzie tysiąc drzew, a ponad sto dwadzieścia w miejskich parkach i zieleńcach. To o wiele więcej niż w latach ubiegłych. Wybierane są gatunki wytrzymałe i dobrze radzące sobie w środowisku miejskim. Lipy, klony, głogi oraz rośliny szczepione na pniu, dające się ładnie formować. Urząd Miasta Łodzi w tym roku wyda szesnaście milionów złotych na rewitalizację dziewięciu łódzkich parków i zieleńców. Powstanie niemal piętnaście tysięcy metrów kwadratowych parkowych alejek, pięć placów zabaw i cztery nowe siłownie. Łódzkie parki wzbogacą się o ponad sto czterdzieści ławek, czterysta koszy na śmieci i ponad sto nowych latarni.